Cześć.
Cześć wszystkim. <clears throat> Z racji tego, że no, pogoda nas trochę zaskoczyła, jest trochę więcej śniegu niż y, zwykle, to musieliśmy na start odśnieżyć trochę. Ale...
Żebyśmy nie musieli dostawać mandatu.
Aha, żebyśmy nie musieli dostawać mandatu. A więc y, chcąc spełnić y, wasze prośby, no, chciałem, chcieliśmy dzisiaj odpowiedzieć na, na kilka was nurtujących pytań. Mamy tutaj ściągę. Pierwsza sprawa, tutaj mamy taką ściągę. Pytań dużo nie było, ale stwierdziłem, że już chyba czas powoli zacząć na nie odpowiadać, bo może być tak, że no, odpowiedzi będą trochę obszerniejsze. Tak więc tutaj no, będę się posiłkował tą ściągą. W międzyczasie kawka. Wojtek, ludzie się nas pytają, no, przestawimy trochę. Ludzie się nas pytają, jakie mamy plany na ten kanał YouTube.
Yy, na który?
YouTube. <laughs> No na nasz.
Budowa czy... Ale budowa czy jazda?
Ale co budowa?
Jak jedziemy?
A, no to właśnie, to kwestia tego, co chcemy pokazywać na kanale. Co pokazujemy na kanale?
Ale na którym?
No na tym, co pokazujemy filmy, no.
Na tym, co budujemy?
To jest jeden i ten sam kanał.
Naprawdę? Ja myślę, ja mi mówiłaś kiedyś, że chyba mamy dwa kanały.
No tak, ale tamten na razie nie funkcjonuje i stwierdziliśmy, że stwierdziłem ja, że będziemy wszystko na razie wrzucać na jeden kanał, ewentualnie później to rozdzielimy. Jak już będziemy mieli sto pięćdziesiąt milionów subskrybentów, tak, no to wtedy, <laughs> to wtedy będziemy to, te treści rozdzielać. Ale na daną chwilę co chcemy pokazywać na, na kanale?
No, jak budujemy srebrnego Jak jeździmy turkusem na, z mamą na wycieczki.
Czyli tak, jak budujemy srebrnego, bo to jest plan na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Przebudowa srebrnego. E, za chwilę będziemy o tym mówić.
A musimy jakoś nazwać, bo...
Może srebrny po prostu.
Nie, no to to jest taki...
Oklepane.
No...
<laughs> Dobra.
Taki, no...
Takie, takie jest, no takie no.
No takie jakieś takie niefajne.
A, no dobra, to będziemy ewentualnie jeszcze myśleć. W każdym razie, co, nazwa robocza to jest srebrny.
Aha.
Ale dobra, to chcemy pokazywać, jak przebudowujemy srebrnego, tak? Co jeszcze?
Tak, jak na przykład jeździmy z turkusem z mamą na wycieczki.
Chcemy Wam pokazywać takie nasze krótkie, jednodniowe przygody z naszych bliskich tutaj wyjazdów z moją żoną, no i oczywiście mamą Wojciecha jednocześnie. W pobliskie gdzieś tutaj ciekawe miejsca, które my często odwiedzamy, tak, a chcielibyśmy, a chcielibyśmy Was również taką jakby krótką, no można powiedzieć, turystyką samochodową zarazić.
Do Karpnik.
Także to chcemy Wam pokazać.
Tak.
Co jeszcze chcemy pokazać?
No na przykład, no nie mam pomysłu jak na razie.
No nie no, ale co mam zaplanowane?
Ale co mam zaplanowane?
Mamy zaplanowany też wyjazd, tak? Konkretny.
No, no to, to tak.
Tak. Planujemy wyjazd, już o tym była mowa, planujemy wyjazd do Monte Carlo.
No to po co o tym gadasz kolejny raz? To nie jest babcia. To nie jest babcia Helenka, że ona ciągle o tym zapomina.
Dobrze, dobrze. To, to nie o to chodzi. Generalnie planujemy i to chcemy również Wam pokazywać. To będzie również pokazywane na kanale The Cento Tour, na którego bardzo serdecznie zapraszamy. To jest kanał, który prowadzi nasz kolega Grzegorz Mudry. Notabene za chwilę podejrzewam, że przyjedzie, będzie nagrywał kolejny filmik. <laughs> Także pozdrawiamy Cię serdecznie, Grzesiu.
Cześć!
No i, i co? Będzie to pokazywane okiem naszej kamery i będzie to pokazywane okiem kamery The Cento Tour. No chyba, chyba to chcemy pokazywać, tak?
Tak, no.
Dobra. Kolejne pytanie. Co dalej z Turkusem? Słuchajcie, pytaliście się, co dalej z Turkusem. Miał być sprzedawany, ale się okazuje, że to też jest jakaś taka nieformalna gwiazda. <laughs> Jesteśmy rozpoznawalni dzięki temu Cinquecento. Tak więc na razie póki co pozostanie w naszej rodzinie.
Tak, żeby, że, bo on pójdzie na, za grube miliony. <laughs>
<laughs> Tak, plan jest taki, że ze względu na to, że to jest jedyny taki kamper na świecie, po wystawieniu go na supertargach tego turystyki, tak i karawaningu, sprzedamy go za, za grube miliony i zasilimy dzięki temu konto na nasze...
Ale nie za dwieście, ale nie za sto złotych.
Nie, nie za sto złotych.
<laughs>
<laughs> Zasilimy nasze bidne, potrzebujące konto wyjazdowe. No taki, taki jest plan.
No i na budowę srebrnego.
No i na budowę srebrnego. Nie, tak po prawdzie to chcemy jeszcze póki co go zostawić, póki jeszcze tym nie jeździmy. Także na pewno jeszcze przez ten czas zostanie.
Ale nie będziemy go sprzedawać.
No zobaczymy. No słuchaj, no, pięć samochodów trochę chyba dużo jest.
No.
Za wszystko trzeba płacić. To wszystko kosztuje. No.
No, a tak jak sprzedamy turkusa, będziemy mieć trzy tysiące złotych. A nie, to za mało trochę na takiego.
Akurat będzie na paliwo. <laughs>
Trochę za mało na trzy tysiące złotych.
No, trochę mało.
Bo sportingi schodzą za trzy tysiące złotych.
Aha, no dobra.
A, a ten tu, a turkus jest wyjątkowy.
Wyjątkowy jest, tak. To jest jedyny kamper cinquecento na świecie. Jak będziecie chcieli złożyć oferty dla nas, kupna, to pamiętajcie o tym, że to jest jedyne takie cinquecento na świecie.
A skąd wiesz? Ty, może damy firmie Mercedesa taki projekt, że będziemy bu- że będą budować takie małe Mercedesiki.
<laughs> Może być tak, może być tak.
<laughs> Takie małe Mercedesiki, w którym takie pierdzi, pierdzi kółka, które tak jeżdżą. <laughs>
No dobra.
I tak damy im, y, ma, ma, i tak damy im projekt na łóżko i będziemy no niu, niu, i będziemy śmigać po lasach.
No dobra. E, kolejne pytanie, jakie padło. Co robimy ze srebrnym? Znaczy generalnie, jakie mamy plany co do, co do srebrnego? Jaki ma być srebrny?
No srebrny co? Kamper to ma być.
No to kamper, ale jaki ma być? Co ma go charakteryzować? Czym ma się wyróżniać w stosunku do Turkusa?
No. No, czym ma się wyróżniać? No to, że srebrny.
Super.
<laughs>
Oprócz tego, po co wkładamy większy silnik?
A, żeby był szybszy, żeby nas wujek Wojtek. Ha!
<laughs>
I będziemy tak o, no dobra, dobra, to my mu pokażemy tak nio, nio.
Słuchajcie, naprawdę prawda jest taka, że siedemset centymetrów sześciennych, nawet w takim małym aucie, to dzisiaj to jest trochę mało, tak? No i okazuje się, że faktycznie przeszkadza przede wszystkim przy jeździe, jak przejeżdżamy gdzieś autostradami. Więc w tym przypadku chcemy na start przede wszystkim wymienić jednostkę napędową, do czego się przygotowujemy. Wymieniamy ją na silnik Ze skrzynią biegów na silnik jeden jeden z wielopunktowym wtryskiem paliwa, silnik Fiata, taki, który jeździł w samochodzie cinquecento. Dodatkowo chcemy go trochę usportowić, tak? Czyli ta, ten samochód już nie będzie taki typowo kamperowaty, tylko no, ma mieć nutkę, że tak powiem, sportu, tak?
Mm.
Ma mieć sportowego ducha, e, czyli jakieś tam smaczki się pojawią e, i generalnie ma być e, lepiej wykończone.
Tak. Ale nie będziemy dawać zamiast szyb tu siatki.
Zamiast szyb siatki? Nie, nie będziemy dawać zamiast szyb siatki.
Nie, bo to jest wbrew przepisom na ulicę.
Znaczy no generalnie ma być normalnie pełnoprawnym samochodem, tak, którym można pojechać na
No taki normalny, o taki o, no nie, nic nie widać niby. Tam jest, że...
taki cichociemny.
No taki, że nic nie by widać niby, a tak później tak pod maską. Ziu!
Aha, dzium. No i generalnie ten projekt pozostawimy jako projekt rozwojowy. Na ten, na ten sezon chcemy go przygotować do wyjazdu w taki sposób, żeby on normalnie no, przejechał te kilka tysięcy kilometrów bez żadnych awarii, także nie będziemy tutaj żadnych wariactw modyfikacyjnych robić, tylko wprowadzimy właśnie nową jednostkę. No, przygotujemy te wszystkie komponenty jego do eksploatacji, tak żeby nie było żadnych niespodzianek niepotrzebnych na, na drodze. Także dokonamy na pewno pełnej regeneracji układu hamulcowego, zaglądniemy do zawieszenia, trochę zmienimy środek, to tylko po to, żeby był bardziej funkcjonalny dla nas, dla naszego przypadku. Mieliśmy go malować, ale nie będziemy, nie będziemy malować go na razie w tym roku.
Tata, ja mam taki tajny, tajny pomysł.
Co? To jak jest tajny, to wiesz, jak pójdzie na wizję, to co?
Wiem, wiem, tylko nie mogę się, później ci powiem.
Aha, dobra.
Albo mogę ci teraz na ucho.
Nie, to później mi powiesz.
Dobra.
<clears throat> Także no, takie plany, takie plany są. Chcemy Wam również pokazywać co? Chcemy Wam również pokazywać, w jaki sposób no, na przykład yy, no, dorabiamy różne części, tak? I tutaj w tym przypadku yy, będziemy Wam pokazywać yy, to, że wykorzystujemy chociażby techniki yy, projektowania komputerowego, yy, wykorzystujemy druk trzy D, tak, do dorabiania części i to właśnie chcemy pokazać na przykładzie srebrnego, tego, co tam z tyłu stoi. No i jeszcze jedno takie pytanie, jakieś ważne, jakie plany na wyjazd? Hm.
Jednym słowem, ambitne. Mamy jechać do Monte Carlo, ale szczerze mówiąc to gdzieś wyjdzie z dziesięć tysięcy kilometrów. Nie, nie.
Dojedziemy tam? Z takimi pieniędzmi? Z dwoma tysiącami?
No,
A je zostało na pół roku?
no to spokojnie, no. Zostało pół roku, jakoś, jakoś te pieniądze zorganizujemy. Tak więc no, do, do Monte Carlo teoretycznie cel główny to jest Monte Carlo. Niemniej jednak okazuje się, że to tylko chyba będzie chwila, tak? Bo no, profesor zaproponował jeszcze przejazd do Barcelony. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w rzeczywistości, no bo okazuje się, że oczywiście e, przepisy na bieżąco się zmieniają, tak więc no, może się okazać, że nie będziemy mogli, e, mogli co, przez niektóre kraje przejechać. Więc w tym przypadku życie to zweryfikuje. Niemniej jednak e, plany wyjazdu są ambitne. E, Dwa lata z rzędu jechaliśmy na dziesięć do czternastu dni. Teraz najprawdopodobniej te dwa tygodnie nie starczy. Może się okazać, że będzie to i ze trzy, ze trzy i pół tygodnia. Także reasumując, plan mamy napięty.
Tak. To będzie co najmniej miesiąc, bo to jest cztery razy więcej niż od Polski do Polski.
To, to może być, może być długo. Może być długo.
No cztery razy więcej.
No zobaczymy. No w każdym razie miejmy, na, miejmy nadzieję, ja tam miejmy nadzieję, kurczę, zorganizujemy to, żeby to jakoś...
Nawet więcej niż miesiąc. No najwyżej pojedziemy tako, tako, że bo dojedziemy po miesiąc, bo będziemy tako jechać. Na wprost cały czas.
A, aha, na wprost. O.
Jak, będzie, jak będą pola, to trudno. Niu!
No, także w każdym razie no, plany są takie, jakie są.
My nie mamy sportu.
No i co jest jeszcze bardzo ważne, to na pewno będziemy szukali partnerów, yy, takich, których ewentualnie moglibyśmy reklamować. Szukamy oczywiście sponsorów tego wyjazdu, tak więc tutaj no, nasze starania będą szły w tym kierunku, żeby e, pozyskać może nie tyle finansowanie, co może jakieś wyposażenie, tak, do, na ten czas wyjazdu, e, a może i finansowanie, tak, które pozwoli nam e, no, stworzyć konkretny, konkretny dokument z tego wyjazdu. Także na to, na to liczymy. Notabene już mamy pierwszego takiego partnera, e, lokalny sklep, który będzie nam dostarczał części do samochodu. O tym będziemy mówić w kolejnych odcinkach, już będziemy rozmawiali o procesie naprawy i regeneracji.
A ja? A ja nic o tym nie słyszałam, żeś powiedział.
A no widzisz, no widzisz, no bo tatuś to kurczę, tatuś załatwia, a ty się bawisz, no.
Ale ja, ja, ja nie, a trzeba, a, trzeba się mówić.
Dobra, e, musimy kończyć, bo słyszę, że e, Grzesiek przyjechał. Za chwilę będziemy nagrywać materiał do The Cento Tour.
Tak.
Koniecznie oglądajcie.
Czyli...
Filmiki są zawsze w niedzielę. Jeżeli chodzi o THE cento tour, nasze staramy się wrzucać w niedzielę i w środę. Także dwa razy w tygodniu, THE cento tour raz w tygodniu. Słucham.
A tata, a czy yy, co będziemy dzisiaj robić?
Dzisiaj zabieramy się za y, projektowanie i drukowanie przelotek do elektryki.
A, czyli tylko to.
No i jeszcze ruszymy chyba z dechą, ale to będzie w następnym odcinku.
Tak!
Trzymajcie się. Cześć.
Cześć!